Hej, duzi i mali, witajcie w grze Kajko i Kokosz, cudowny lek. Znalazłem tą grę gdzieś na starej płycie w futerale, który leżał zakurzony w szafce i pomyślałem, że sprawdzę, co to jest. Wersja demonstracyjna, gra przygodowo-zręcznościowa przeznaczona dla młodych użytkowników komputera z premierą 15 maja 2006, czyli bardzo stara gierka, bo ma już 19 latków. Twórcy przygotowali 9 zróżnicowanych i ekscytujących poziomów do pokonania w wersji pełnej. Tu tego nie ma. Tym razem Kajko i Kokosz wyruszają w podróż, aby znaleźć lek, który uzdrowi kasztelana Mirmiła, podstępnie zarażonego katarem przez złych zbójcerzy. No i tak się domyślam, to jest ten, który tutaj właśnie w łóżku leży. I gra jest offline dla jednej osoby i umożliwia wcielenie się w jedną z dwóch postaci. Tu jest profil do zapisu, ok. Widać od razu po grafice, że gra jest stara. Nowa gra, klawisze, opcje. Obrót w lewo, strzałka w lewo, w prawo, w prawo, skok, spacja lub prawy przycisk myszki, atak, akcja, enter lub lewy przycisk myszki. <clears throat> I tyle w zasadzie. No, szybsza konfiguracja page down, ładniejsza konfiguracja page up. Dźwięk i wydajność. Możemy sobie ustawić szybkość wyważoną albo jakość, aktualna wydajność wyważona. Ustawiona jest. Dobra, zobaczmy. O! Fajne kolorowe obrazki. Wezmę młodego. A, dwa poziomy trudności chyba są. Wybierz poziom trudności. Ten jest łatwy, a ten trudniejszy. O, zobaczymy ten łatwy najpierw. Przygoda się rozpoczyna. Życie w Mirmałowie toczyło się spokojnie. Kajko i Kokosz wraz ze swoim smokiem Milusiem zażywali częstych lotów nad okolicą. Lecz zbójcerze nie ustawali w knuciu niecnych planów zajęcia Mirmiłowa. Hegemon właśnie wpadł na kolejny pomysł. Podrzucili do grodu chorego zbójcerza, który ma zarazić Mirmiła katarem. Kasztelan Mirmił jest bardzo chory. Kajko i Kokosz wyruszają w podróż, aby odnaleźć cudowny lek. O! Odlicza się od razu czas, 5 minut 46 sekund. A ja lecę tym fajnym smokiem i zbieram monety. 3 serduszka po lewej stronie.
I tutaj złoto zbierane po prawej stronie w worku 4 mam. Tu pokazuje równa serce równa się 100 sztuk. Nie wiem za bardzo, o co z tym chodzi. No, smokiem to się tak lata. Troszeczkę jakby pochlałbym był. Ala bajkowy Tokyo Drift. Rzuca mnie troszeczkę na lewo i prawo. O, spacją mogę skakać jeszcze. Okej. Na pagórek. To ma rondo jakieś, rypę, kółeczko dookoła. I zjazd chyba będzie. Takie sprawnościowe raczej zadanko, żeby nim przelecieć. O nie, nie, nie. To mnie tak rzuca po tej okolicy tutaj. Jakby ten smok czegoś szuka i nie wiedział czego. No, chyba lecimy dalej. O, jakaś rzeczka. A mogę spokojnie po tym przelatywać. Bez skakania, widzę. O, muszę skoczyć. Ale do tyłu nie mogę się cofnąć już. Muszę się obrócić.
Nie gadaj, że nie zaliczyło. Zaliczone. O. Nie mogę tego wziąć, jestem za wysoko. A, taki patent. O! Stukłem o ścianę i zabrało jedno życie. Nie fajnie. To znaczy, że nie mogę dotknąć żadnych ścian, ani nic. Jak chcę przetrwać. O nie! Znowu walłem. Zaraz zobaczę scenę z filmu Ostatni Smok. No gdzie teraz? Jeszcze minuta mi została. Muszę się spieszyć. Nie zdążę chyba. Trudno się kieruje strasznie. Pędź, smoku, pędź! No nie mów, że nie zaliczyłem. I ostatnia chyba to będzie. Tak jest, gratulacje, ukończyłeś poziom. Kliknij myszą, by rozpocząć wczytywanie następnego. Gdzieś w tej jaskini musi być Miluś, znajdź go. No i proszę, schodzę teraz sobie tym, to jest chyba Kajko. O! Nie udało się, spróbuj jeszcze raz. Trzeba dokładnie celować. Myślę, że dolecę, a tu nic. O nie! Znowu.
Ciekawe, tak będzie mi cofać za każdym razem? Trochę słabo. No spadłem! Zaczyna to być irytujące. O. Jakiś rycerz po lewej jest, po prawej. O, i dostał w dziób. Jest! Za wcześnie skoczyłem. A. Czyli te znaki to taki... Nie taki jakby zapis. Żebym nie musiał od początku lecieć. I masz w papencję. Te półeczki są... Masakra jakaś. O! A, czyli za 100 dostałem czwarte życie. Czyli teraz jeśli chcę mieć piąte życie, muszę nazbierać monet na 150. No teraz wiem, po co było to równanie.
Jeee, odnalazłem. Co jest? Mam teraz wracać? A. Jakaś wajcha jest czy coś. Może tym otworzę kratę. Otworzyłem sobie przejście. Ale po co? Spróbuję tu wskoczyć. Spróbowałem i spadałem. Tej kraty nie mogę otworzyć. Nie mogę w górę spojrzeć. Słabo trochę. Po co ja tu mam wracać? Może to muszę rozwalić jakoś. No nie, nie. Znów zleciałem. Po cóż ja tu wejść mam? O, udało się. Nie widzę absolutnie w ogóle żadnego sensu, po co ja to... Znów się utopiłem. Jak to otworzyć? Może z jakiegoś powodu mam się wrócić? Nie no, to byłoby głupie, gdybym miał się teraz wracać. No ale tak to wygląda.
Tam się nowe monety pojawiły. O, coś tu jest. I znów monety się pojawiły. I znów się utopiłem. <laughs> Ale tutaj tym razem jestem. Wajcha jest odblokowana, dobra. Żebym się nie musiał wracać jeszcze. Bo dopiero wtedy byłoby. No nie gadaj. Spadłem. Między te. O, nie w tą stronę poszłem jeszcze w dodatku. Przed samym końcem spadłem, no. Hej, Kajko, dawaj, dawaj. Już jesteśmy prawie na miejscu. No, w tym miejscu wtedy spadłem. Jej! To już koniec dema. Pełnej wersji gry szukaj w sklepach lub na stronie www.play.pl. Dzięki za oglądanie tego krótkiego filmiku z demo Kajko i Kokosz i życzę wam miłego oglądania w kolejnych filmach. Odwiedzajcie moją stronkę, moje konto z filmikami i życzę wam Miłego oglądania. <laughs> Dzięki za obecność. Lajkujcie, udostępniajcie, jeśli wam się podobało i mam nadzieję, że kolejne filmiki także będą wam się podobać. Serdecznie was zapraszam do oglądania ich.